Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam wszystkich w kolejnym obsranym filmiku na obsranym kanaliku. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku, że dobrze wam idą wasze postanowienia noworoczne i takie inne tegesy, śmegesy. Dziś gramy w The Finals, już naświetlam swoją gębę tym czerwonym menu. Ja nie wiem, czemu to jest kurwa takie czerwone. Generalnie dawno nie nagrywałem solowego występu, słuchajcie, yy, dawno w ogóle nie grałem w nic takiego stricte pod YouTube'a. Chyba ostatni raz to dwa tygodnie temu w Lethal Company, które parę dni temu dopiero wleciało. Troszeczkę gamingowo się opierdalam, znaczy w WoWa delikatnie gram. Dziś będziemy robić na testy solowy występ w The Finals w grach rankingowych, także to może się dziać. Słuchajcie, generalnie jeśli chodzi o The Finalsy, nie mam w to za dużo godzin. To jest, nie wiem, ze dwadzieścia pięć, z czego ze trzy kurwa to chyba spędzone na treningu, gdzie bawiłem się z uwagami, żeby wycisnąć więcej F P S-ów i wiem, że się kurwa nie da, po prostu, no nie da się. Trzeba nowy komputer kupić, ten rozpierdolić młotkiem, dwoma pewnymi ciosami i to wszystko. Muszę grać na skapowanych F P S-ach, udało mi się tak skapować, że nie spadają poniżej sześćdziesięciu, także jest świetnie. Bo generalnie o ile tam mam te po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt klatek, powiedzmy, no to są takie stutery, że mi się żygać chce. Po prostu to jest kolejna gra jak Warzone i P O E, która mi kurwa zacina, ale nie będę o tym mówił, bo mówiłem o tym ostatnio. Tyle o ile nie gram tak jakoś bardzo dużo w The Finals, to śledzę tą grę i podobno tutaj problem z cheaterami, to to jest kurwa masakryczny. Tu chyba przypada dwudziestu cheaterów na metr kwadratowy, jak nie kurwy na aimbocie latają takim oczywistym, to używają tego rewasta szma, że mieć aim assista na myszce. Przecież to powinno być kurwa banowane, on site wypierdalane. A poza cheaterami to oczywiście mamy nuki jebane, czyli przyklejenie C cztery do beczki i wypierdolenie jej. Powiem wam tak, na pewno dzisiaj mnie to spotka i na pewno będzie gruba wieczorowa spina na to, bo na to nie da się nie wkur... Generalnie lubię grać lightem, dlatego że można im troszeczkę pofisiować, szczególnie jak będę grał solo, może coś z tego wyjdzie po prostu. I zobaczymy, jak to się będzie grało. Mam nadzieję, że nie będzie zacinało nagrywanie, bo też potrafi, słuchajcie, no to co się dzieje, mówię, przy okazji grania w tą grę, to to jest kurwa popierdolone po prostu. Tu jakich ustawień bym nie ustawił, to mam tyle samo klatek, nie? Elo? Nie no serio, to się czuję, jakbym grał kurwa na P S cztery w G T A pięć, nie? No zacina jak skurwysyn, to znaczy... O kurwa. Znalazł mnie, no. Eliminated by dog. Nie no, pofisiowałem, pofisiowałem. Tu chyba będę musiał użyć tego coina, no. My bad. No mówię, no kurwa, granie stary na sześćdziesięciu F P S, jak masz sto czterdzieści cztery monitor, to jest kurwa kryminał, nie? Ogólnie ta gra z kryminałem i kryminalnymi akcjami ma kurwa bardzo dużo wspólnego, wam muszę powiedzieć. Playstyle są kurwa w tej grze kryminalne, gdzie tu się kurwa wchodzi do tej meliny. Ja pierdolę, widzieliście, jak Stunguna zwastowałem? Bot jebany jestem. Playstyle kryminalne, performance gry kryminalnych. Aha, to nie wszystkie zalety tej gry. Pierwszy casual to za darmo, kurwa. No stary, nawet nikt nie kontestował tego gówna.
O ja pierdolę, jakim botem jestem, stary, w tą giereczkę, ty! Kurwa! Co ja odpierdalam, stary? Widzicie, ja jestem beginner. Kurwa, co za nob pierdol. Zrewuję naszego, pyk. I styluję. Chłopak, kurwa, do budy, do budy, no! Szmajter Todd, kurwa, aż wyszedł z gry. Takie baty, kurwa, dostać? To może ja gram unranked w sumie, że ja nie to nastawiłem, kurwa, bo to jakieś to okrutne noby. Generalnie jak dobrze pójdzie w tym turnieju, to będę miał silver, nie? Także to pokazuje po prostu, nie, że jestem nobem, tylko że po prostu nie gram w tą grę specjalnie ostatnio dużo. I generalnie to, że ja będę miał, kurwa, silver, czy, czy golda, czy, czy platynę, to na to, że to w ogóle nie ma znaczenia. A nie ma to znaczenia dlatego, że w tej grze, nieważne jaką masz rangę, i tak dobiera chuj wie po czym tak właściwie. Dziesiątki razy widziałem, jak ktoś kurwa z golda czy z silvera, czy tam powiedzmy z platyny, grał kurwa na jakiś top sto graczy. O ja pierdolę, cash out nam przejęli. Aha! To my prawie kurwa odpadliśmy w tej kurwa stary zwariowanej akcji. Byliśmy stary totalnie kurwa pierwsi. Pierwsi z pierwszych. Ty, Team Wipe przejęli cash out i prawie odpadliśmy. Ja pierdolę. Ja nie wiem, ten Last Wishes to jest tak kurwa ubrany, jakby miał w przypadku przegrania gry odpalić jakiegoś kurwa hardkorowego aimbota stary i rozpierdalać całe lobby z jednego dachu, nie? W sensie wiecie, taki totalnie kurwa goły. Oho, TikTok i kurwa Twitch, nie? Sheet Mask i Mobil Muchatr. No i piompa jeszcze jest u nich. Tylko pompa chyba miało być napisana, ale musiał tam omskło. To ja, on... Jebany kurwa, jebana pompa kurwa! A, to moi się wyjebali chyba. Lepiej, że ten Last Wishes rzeczywiście miał aimbota jakiegoś kurwa, tak jak mówiłem, bo coś się, że nic nie będzie z tej gierki. Ten piompa to dobrze napierdolił stary obrażeń. Zara widzowie, jak się wyjeby, to sprawdzimy tego Twitcha. Może taki streamer dobry. Leżysz kurwa, pompa fre... Ten Lerigo to jest taki kurwa nob pierdolony. Leżą kurwa, kurwa, co się dzieje stary. Sobie rzucam tego, Pickensa. Mhm. I się wyjebałem. Kurwa! Ale ja widzę, że drużyna to jest kurwa ostra, nie? Po dwieście obrażeń gostki mają. No, raczej mu się kurwa nie uda. No no, kurwa, bo to psrany kurwa! O kurwa. Ja coś o byciu botem mówię. Pierdolę, palę to spierdalam. Ja pierdolę, co ja odjebałem tamte, to jest kurwa skandaliczne, nie? Firma kryminalny rap. Pierdolone kurwy kundle!
Kurwa, ja pierdolę! Przecież ja tak operuję, kurwa, na tym lajcie, wy widzicie? Sz, monitor, kurwa, oplułem. No może nie aż tak. Na żywo nadaję, to turas, kurwa. Tryhard, tryhard. Już ma osiemdziesiąt cztery suby. No nie dziwię się, jak to w Turcji chuja warta. Stawianie Twitch, kurwa, czy TikTok, stary, w niku, to, to jest... To, to, to jest żenujące, kurwa, po prostu. Po co to się chwalić, stary? To lepiej właśnie na przyczajce okasować, kurwa, typów, wiecie, o co chodzi. Imagine, kurwa, reklamować się, stary, w grze The Finals. Ja pierdolę, prawie padłem do jakiegoś myfa. Pa kurwę, z butelką. Pierdolony noob, kurwa! Shitmask! Turas, kurwa, do domu! Kurwa, to ja lubię, stary, takie kurwa spięcia w gierce, nie? Ja lubię. No, i pompa, kurwa. No ale to ten pompa to jest... Jest, kurwa, pompa, no przecież gość tych dwóch typów to tak kieruje, jeśli się nie dadzą zwipe'ować, to wygramy to. Tak, actually. Co on robi? Co oni odpierdalają? Co on robi? Kurwa, co on robi? Ja pierdolę! Wjebiemy to chyba przez to, bo zwipe'owali nas i straciliśmy kasę. No nie wiem, ten pompa? Albo to jest jakiś kurwa totalny gwiazdor, <laughs> albo cheater, nie? To stary, w sensie, no umówmy się, kurwa. Wiecie, ja nie jestem z tych, co, a, bo cheatuję pewnie, pewnie cheater, kurwa. Nie, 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 ale, ale no kurwa, no. W tej grze jest w chuj niestety cheaterów, no. Ale to już nie ma debile jebani cashouta. Halo? Ja nie wiem, czy do nich dociera, że nie? Że my musimy na A walczyć, kurwa. O cashout, bo przegramy. Nie no, jeszcze pompa mnie kurwa dobił! Stary, zobacz, co ten pompa kurwa robi. Przez jakiś kurwa gwiazdor, osiemnaście cztery, stary. Bo jakby nie ten pompa dwanaście, to przecież ten Sheet Mask i ten Mobil Muthar kurwa, dwa kurwa boty. Dwa pręty, dwa bolce. Nazwij ich jak chcesz. Mie większą rangę ode mnie mieli te, by the way, nie? Dobra, gramy kolejny. Let's go. Ogólnie tym lajcikiem sobie pogram, bo wydaje mi się, że mogę więcej, wiecie, solo fishingów zrobić, nie? Grając właśnie, właśnie na lajcie. Tak to wolę mediumem grać. Może win ratio mam na minus, ale K D mam na plus. O, jeszcze mniej godzin mam niż mówiłem. szesnaście godzin play time, playtime. No co? Connection to matchmaker lost, kurwa. I dzisiaj reconnect, kurwa, mogłem dać, to może mnie do gry... Idę jeszcze najlepsze, że to jest kurwa Las Vegas. Dobij go, nice. Aha, to ten typ co solo gra. Znaczy, kurwa, na mediumie z granatnikiem. Do bana, kurwa! Zary B zaraz skaszautują, nie? My, kurwa, dalej się walimy o tego, o Volta. Modas ma dziesięć obrażeń, moi drodzy. Patrz, kurwę. Granatnik, kurwa, i heal! Jechać z takimi kurwami na okrągło. dwa, cztery, siedem, kurwa, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku nie mieć jechane, kurwa. Wyjdziemy tam? No dobij go, kurwa! No, przejęliśmy, kurwa, ten kaszo. Całe, kurwa, szczęście.
Fajnie, że ten modas tak spamuje pingami, nie? A teraz wyobraźcie sobie, gdyby ten gość święcił tyle energii na strzelanie w ludzi, o kurwa, może by coś z tego było, kurwa, a nie tysiąc osiemset damage'a i kurwa minus K D jeba. Nie, nie wrzucisz, kurwo! Wrzucił to, ja pierdolę! Mogłem wziąć tego Volta, wyrwać, jak on go puścił i pierdolnąć nim gdzieś w ścianę. Jaj, zrobiliśmy kasza. To już tu czekałem z taserkiem, żeby przerwać w razie W. Ja kurwa nie wiem, jak my się zakwalifikowaliśmy, stary, ale coś czuję, że to jest nasza ostatnia runda w tym turnamencie. Czuję, że to w nadchodzącej rundzie nas rozpierdolą, kurwa, w drobny mak, nie? No po prostu, nie widzę innej, kurwa, możliwości. Zobacz tych drugich. Stary, trzysta damage'a, osiemset dwa, siedemset siedemdziesiąt siedem. Dobrze, że to goście chyba, nie wiem, co robili. A, wiem, co kurwa robili. Nie musieli się napierdalać o cash-outy, dlatego tak poszło. Co? Jakie kurwa suspension? Czekaj, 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 kurwa. Ja tam się napierdalałem, pociłem. Zakwalifikowaliśmy się wyżej i jakiś suspension kurwa mam. Zawiasy jakieś kurwa dostałem. Mnie zaraz popierdoli, nie? Nie wiem, niech fixną tą grę i będzie idealna. Serio, ja uważam, że The Finals to może być coś dużego. Tak for... Dla mnie osobiście dawno nie było tak świeżej gry. Uważam, że ostatnią taką świeżą grą, no nie wiem, to może Warzone kurwa był? Just a reminder that nukes have appeared in almost all trailers for the game. To zajebiście. W dupie mam, co było w trailerach. To ma być kurwa skasowane w sezonie drugim. Chuj wam w dyszę. Dla mnie to jest kurwa kryminalne i to powinno być wypierdolone instant. To powinno być hotfixowane kurwa. Wiecie, te nuki, no niby śmieszne, możesz rzucać wszystkim, co eksplozyw przykleić. No śmieszne to było kurwa, może jak pierwszy raz umarłem od tego albo drugi, ale po pięciu razach już mnie wkurwiać zaczęło to tak, że mi ciśnienie skacze. W tej grze mi się to podoba. Trzyma zajebistego aima, wiecie, napierdala stary same heady albo jakiś upper torso, kurwa, wiecie, totalny laser, wiecie, to, to po prostu cię zeszreduje, rozjebie cię kurwa w drobny mak. I to jest fajne. I tutaj go gra kurwa nagradza, że jest dobry, tak? Dobrze strzela. I meanwhile, gość, który kurwa przyklei dwie C cztery jak troglodyta do beczułki jakiejś i nią pierdolnie, zdaje mniej więcej tyle samo obrażeń. Mnie nie interesuje, czy to da się skontrować, czy nie, bo pewnie da się skontrować. Czemu ja mam się kurwa pocić, żeby skontrować naj kurwa najbardziej, najprostszy kurwa, najbardziej idiotoodporny kurwa playstyle, jaki jest kurwa po tej stronie galaktyki, stary. No czemu kurwa? I imo wypierdolić powinni wszystkie te kurwa stare strategie na jakieś rzucanie beczek. Byłoby piękniej, naprawdę byłoby piękniej, żeby się liczył aim kurwa stary i movement. Niewidzialność i pompę na lajsie to ja jeszcze przeżyję. Już tego heavy'ego kurwa przeżyję, chociaż razić kurwy prądem stary, co grają heavy. Ale beczułek rzucanych kurwa z czwórkami nie jestem w stanie przeżyć.
Imagine mieć, kurwa, ksywkę Władimir Putin, że koledzy ci mówią Władimir Putin, wyobrażasz sobie? I gość, kurwa, i, i, i gość...
Nie no, to, to jest kryminalna ksywka, stary.
I, i, go, I gość jest bezbekiem totalnym, kurwa. On coś po angielsku, stary, ja do niego mówię, że kurwa, czy może się ruszyć w końcu, kurwa, czy będzie tak obserwował sobie, kurwa, z tego spod okna. Shut up, you piece of shit, you piece of dog shit, I mute you, I mute you. Ty, dwie sekundy później, ja pierdolę, jaki to jest kurwa debil, nie, ja pierdolę. Do koleżki, kurwa, swojego.
To trudno.
No medium, idę.
A, gość z, z Golda ma, nie? Ten Justin. Nie wiem, gdzie takie goldy produkują. Aha!
Startować?
Matchmaking suspension, kurwa! Length of suspension jeden, dwa, jeden, kurwa! Ja mam bana na dwadzieścia minut, kurwa, ty!
Chyba.
No ale za co, kurwa?
Dojebane.
Przecież gram w grę, kurwa! I dobrze, że nie wygraliśmy, bo wyjebało mnie z tamtego meczu. No to tyle chyba sobie pograłem dzisiaj.
Ale to jakiś bóg jest.
No to, to jest coś spierdolone grubo, stary, no przecież ja nie wychodzę z żadnej gry. Dobra, chuj, nie ma się. Możemy iść zagrać w C S.